Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z moim świeżym zakupem. I tutaj, tak jak Wam obiecałem, zresztą tak widzieliście od początku, jak kupiłem Hondę. Widzieliście wnętrze, jak zostało obszyte, naprawione. Teraz to wygląda wszystko bardzo fajnie. Przyszedł czas na wymianę opon. Dostałem opony zimowe, teraz auto jeszcze jest na letnich. I podczas jazdy coś pukało z tyłu. I tutaj też Wam obiecałem, też znalazłem, co tam pukało, zresztą nie trzeba było za dużo szukać. I też Wam obiecałem, że pokażę Wam, jak wygląda Honda od spodu, bo bardzo wielu z Was pisało, że na pewno zgnitek, na pewno powódź z silnika. Ja uważam markę Hondy, że akurat to, że gnije, to zgodzę się jak najbardziej, bo bardzo często spotykałem się z mocno skorodowanymi egzemplarzami. Natomiast wycieków raczej w Hondach nie było. Chyba że już były umordowane i nie wiem, ktoś nie dbał, ktoś totalnie nic przy samochodzie nie robił, no to gdzieś tam jakiś wyciek mógł się pojawić. Dobra, koniec teorii, zejdziemy teraz na dół i sprawdzimy wycieki, sprawdzimy ją pod kątem korozji. Włączę Wam lampkę. Pyk, jest. Tutaj mamy silnik i tutaj postaram się Wam wszędzie tutaj dojechać, żebyście zobaczyli, czy gdzieś jakikolwiek wyciek jest. Na szczęście, jak tutaj wszyscy widzicie, czekajcie, teraz tutaj muszę ułożyć kamerę. O. Jak widzicie, Honda sucha, jak to się mówi, jak pieprz. Tutaj Wam jeszcze pokażę od spodu w pełnej krasie. Ani grama wycieku. Jeżeli chodzi o pobór oleju, tutaj wujek powiedział, że między wymianami, czyli między co 10 tysięcy, nie więcej dolał niż pół litra oleju. Sprawdzimy, wierzę mu, nie miały podstaw, żeby mnie kłamać. Jeżeli chodzi o kołyskę zawieszenia, widzieliście na naszych filmach, jak często wyglądają kołyski. Tutaj kołyska wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. I tutaj nie chwalę, że to ja ten samochód kupiłem, natomiast pokazuję Wam, jak jest. Oczywiście są tu jakieś takie początkowe zalążki korozji, natomiast to wszystko jest początkowe. Teraz Wam pokażę Hondę od spodu i przejdziemy na tył i pokażę Wam, co pukało. Tutaj mamy podwozie. Po kolei Wam pokazuję progi. Tutaj potem przejdziemy tam dalej.
Stan według mnie można powiedzieć idealny. Tutaj mamy podłogę. Tutaj mamy jakieś delikatne, powierzchowne, tutaj widzicie naloty. Tutaj progi idealne. Tutaj mamy delikatny jakiś nalot. Tutaj mamy delikatny nalot. Tutaj wszystko wygląda bardzo dobrze. Teraz przejdziemy tam do tyłu samochodu. Zaraz przesuniemy te kraty i Wam pokażę dalszą część. Opa. Tutaj progi. Z tyłu mamy, jak widzicie tutaj powierzchowne też takie ogniska korozji. Tutaj mamy takie też ogniska, widzicie? O, tutaj też się coś pojawia. Kołyska w niezłym stanie. Też tutaj mamy, widzicie, takie wykwity tak zwane. Tulejki będą do wymiany. Tutaj też tulejka nie wygląda źle jakoś nawet. To nie to pukało. Tutaj druga część Hondy. Jak ja wam chcę pokazać. Też tu mamy, widzicie, takie powierzchowne korozje. I tył tutaj z drugiej strony. Tu jest wszystko zdrowe. Tutaj też mamy, widzicie, takie powierzchowną korozję. O, przybliżę wam, żeby nie było, że jakieś tu płaty odpadają. Taka powierzchowna korozja. Także wszystko jeszcze do zabezpieczenia. Wszystko jeszcze tutaj można uratować, można to wyczyścić, zapuścić konwerterem rdzy i myślę, że jeszcze kilka lat można pojeździć. Tutaj pokażę Wam od razu, co pukało. Popatrzcie się, tutaj było zaznaczone na przeglądzie. O, widzicie? To pukało. Podpora drążka stabilizatora. Tu też widzicie, było zaznaczone. Oczywiście zamówiliśmy dwie podpory. Zamówiłem sobie dwa łączniki i jutro wymienię. Będę też wymieniał filtry olej, plus tutaj w tylnym napędzie będziemy wymieniać też olej. Także zamówiłem olej oryginalny, jutro ma przyjść Przy okazji jutro, jak zdemontuję koła do wymiany opon, posprawdzam sobie, jak tam klocki, jak tam tarcze i inne elementy zawieszenia. No a co, a dzisiaj w zasadzie pozamawiałem to, co już widziałem, a resztę mam nadzieję, że nic nie wyjdzie jutro. Piszcie w komentarzach, czy Honda z takim przebiegiem, z taką ilością korozji, z tak suchym silnikiem okaże się dobrym zakupem, czy jednak nie kupowalibyście takiego samochodu. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam, cześć.